Jest pierwszy. Pierwszy karpiuch. Podbierak wezmę. Położę gdzieś tu bliżej. Ładnie one walczą tutaj. O, ale klamot. Ten to naprawdę fajny karp. Będzie trzeba go zmierzyć. Kawał karpiucha. Chodź, mam cię. Ładny karp. Matę mamy tutaj. Kurde. Kurde, zanęty się trochę wysypało. Nie szkodzi. Piękny. Aż zdjęcie mu zrobię. Patrzcie, jaki ładny. Jaki ładny. Płyń, płyń. I popłyń. Do siebie. Jest drugi. Chwila. Tylko trzeba go ściągnąć z drugiej wędki. W którą stronę pójdzie. Tego, żeby w drugą wędkę nie wlazł, to chodzi.
O, walczy. Druga wędka. Branie jest tam wolny bieg, więc jakby co dam radę. Ale się spławił. Widzicie, na drugą branie. Wyciąga na drugą. Kurde. Co robić? Tego szybko trzeba. A, zahaczyłem, a ja kuźwa, że branie. Kurde. Chodź tu. O. Płynął w drugą wędkę. Myślałem, że drugie branie mam. Już go podbieramy. Piękny. Chwila i drugi. Chodź tu. Kurde, spadł. O, taki już ładny. Jest kolejny. Kolejny karpiuch. Chwilę i się biorą jak wściekłe, powiem wam. Tylko spróbuję z tej strony go podebrać. Jak wściekłe biorą. Może z drugiej strony chcę iść. Dobra, idzie po powierzchni. Tutaj go spróbuję odciągnąć od drugiej wędki, żeby nie wpadł. Jest fajny. Fajny karpiuch. Jest naprawdę z czymś. Kuźwa, zahaczył o wędkę? Zahaczył, czyli trzeba go tak podebrać. Jest klabot. O tak. Może go... O, już go podbieramy. Dzisiaj naprawdę te większe karpie biorą. Jak na moczydło oczywiście. Już do podbieraczka. Chodź tu, chodź tu, chodź. Kurde.
O, jest. No już fajny, powiem wam. O, go chyba nawet zmierzę. Matę trzeba położyć. Jest na macie. Ciekawe jaka długość. Gdzieś tu miarkę miałem. Karp długości, już wam mówię, 57, 58 cm gdzieś. Jeszcze szybkie zdjęcie i wypuszczam rybę. Już go wypuszczam. Popłynął. Jest. Kolejny. Chodź tu. Kolejny karp. Akurat telefon dzwonił, klient, zaraz oddzwonię do niego, bo telefon służbowy do sklepu mam w kieszeni, ale jak widzieliście, akurat dzwonił w momencie, kiedy było branie. Bo powiem wam, że wciągnęło mnie to łowienie karpi. Czwarta sztuka, chwilę nad wodą, walczy to. Nie są jakieś wymagające ryby. Łowienie proste, zestaw prosty. Widzicie, fajny karpiuch. Jaki klamot. Piękny. Podbierak w gotowości. Jeszcze muszę sobie chyba podbierak karpiowy kupić, trochę dłuższy, bo wziąłem jakąś sztukę, byle tanio było. Idzie. Jeszcze nie ma dosyć.
Kurde, chyba największy, wiecie? Patrzcie, jak chodzi. O kur... Idzie się zmęczyć, naprawdę. Już jest bliżej brzegu, zaraz go podbiorę. Chodź tu. Jeszcze. Kurde. Ciekawe, ile waży. Takiej wagi niestety nie mam. Chodź tu. O, już ledwo do podbieraka wyszedł. I na matę. Piękny karpiuch. Delikatnie za wargę zahaczony. Patrzcie. Kawał ryby. Może zdjęcie zrobię sobie jedno na pamiątkę. Poszedł. Aż mnie ochlapał. Kolejny. Kolejny karp. Kurde, spadł. Spadł. Coś podobnego, co wcześniej holowałem. Trudno. Ryba też musi mieć szansę. Piernicza, widzicie. Jest. Kolej, ale dzisiaj biorą. Ciężko ogarnąć, wiecie? Na dwie wędki dzisiaj ciężko mi ogarnąć. O kurde! Chyba była spadł. Kolejny. Ja pierniczę, o co chodzi? To już zaczyna mnie irytować. Spiął się kolejny z rzędu i to w chwilę.
Dochodzi południe, jeszcze jednego złowię i wracam do pracy. Wiecie, że zazwyczaj jak tak się mówi, to już brań nie ma. Zobaczymy tym razem. Na razie coś tam podskubuję. I kolejny. Kolejny karpiuch. Może teraz nie spadnie, bo dzisiaj mi spadają za często. Fajnie walczy. Fajnie walczy. I to będzie chyba ostatnia ryba, bo tak jak powiedziałem, miałem jeszcze jednego wyjąć i spadam. Ale tak myślę, czy dotrzymać słowa, bo została mi dosłownie garstka zanęty. Tak na jakieś 20 minut łowienia, kilka rzutów. Ale kurwa, piękna rybka. Chodzi, no. Patrzcie. Mam cię. Hurra, kolejny karpiuch. A wiecie co zrobię? Może go nawet wyhaczę w wodzie. O. I tak będzie chyba lepiej dla niego, no nie? Wypuszczę go od razu z podbieraka, nie daję go na matę. Chodź tu. I popłynął do siebie. Nawet go z wody nie wyjąłem teraz, poszedł. A co mi tam jeszcze chwilę połapie? Jak widzicie, klasyczna metoda, koszyczek bodajże Apelio, Mikado, krótki przyponik. Przynętę zakładam na włosie na szpikulec. Cała filozofia. Jedzie. I jest. O kurde. Ale poszedł. I to będzie <laughs> chyba ten ostatni.
Ładny. Oj, ten jest duży. Ciężko go oderwać z dna. W zaczep wlazł, chyba że wlazł w zaczep. Jakiś zaczep chyba wlazł. Coś jest tu nie tak. Co to jest? Zaczep wlazł. Kurwa mać. Tego jeszcze nie grałem. Zaczep raz już rybę pewnie straciłem. Kurde mać. Się zdenerwowałem. No wlazł zaczep jakiś i to na środku jeziora. I trzeba urwać. Urwać musiałem. Zaczep. Kurwa mać. To mógł być ładny. Ostatnia garstka zanęt. Kurde, spadł znowu. Ja pierniczę. Dobra, jadę do pracy, dzisiaj mi wystarczy. Dzisiaj strasznie spadałem, chyba że mam jeszcze zanęty, widzicie, garstkę, ale nie, wracam do pracy, wystarczy. Już dzisiaj się połowiłem. Branie od groma. Albo rzucę jeszcze raz, garstka zanęty. Cześć, dziś był 29 sierpnia 2022 roku, 3,5 godziny nad jeziorem Moczydło koło Osiecznicy. Skutkowało złowieniem kilku, moim zdaniem, dość fajnych karpi jak na tą wodę. Kilka ryb mi spadło i jednego fajnego jak zaciąłem, niestety wlazł mi w zaczep i musiałem urwać żyłkę. No niestety zdarzają się takie sytuacje. Właśnie mi się skończyła zanęta, wracam do pracy. Łowiłem na metodę, zanęta marki SONUBAITS, a przynęta o smaku truskawki, dumbelsy marki FEEDERBAITS. Dobra, na razie, trzymajcie się.